No siemano, witam was dzisiaj w drugim odcineczku, kurwa, ale nie, naprawdę jestem podekscytowany, bo zrobiłem sobie dwa player picki, nie? Z myślą, że trafię chociaż tam osiemdziesiąt cztery do jakiegoś innego S B C, zobaczcie, co tutaj ma do wyboru, kurwa, nie? Aż musiałem wejść na FIFA to nagrać, bo na webapie to robiłem, kurwa. <laughs> Naprawdę, ej, patrzcie, dwa walkouty są, w tym Sergio Aguero, o kurwa. Ile on jest warty? Patrzcie, sto tysięcy trafione. Jest, kurwa. Zajebiście. I mam tutaj jeszcze jeden player pick. Jest to Camp, ale zajebiście. <laughs> Mamy Sergio Aguero. Ej, co to jest? No właśnie. Już się obsrałem, że ten... Że jakieś tam rzeczy, których nie powinienem mieć. Ja pierdolę, ej, mordeczki, trafiłem, kurwa, Aguero. Jestem zadowolony. Nie wiem, jak tam wasze trafy. Dajcie znać. Gdzie on tutaj się schował? Ej, what the fuck? A on pewnie jest nie w, w tych nieprzypisanych kartach, co? Dobra, mordeczki. Zaraz go znajdę, ale i tak dziękuję za oglądanie. Kurwa, nie? Jestem podjarany max. Ja takiej karty, takiej w sumie droższej nie trafiłem od dawna. Dzisiaj nagrody sami widzieliście, jakie były. W ogóle zajebista czcionka. Eee... Nie, ja pierdolę. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, strzałka.